Cześć, jest dzisiaj z nami HMD Fusion. Jeżeli ktoś jest ciekawy, jak mi się go używa, zapraszam do oglądania. Żeby tradycji stało się zadość, Instagram na początek Mirosław Mazanec albo Pan Mirek, co wpiszecie i tak ja wyskoczę, tam wrzucam zdjęcia z testowanych przeze mnie telefonów, ale koledzy w końcu mnie namówili, w związku z czym jakby ktoś chciał zobaczyć mój kanał na TikToku, zapraszam, Pan Mirek z YouTube'a, bo panów Mirków, takich zwykłych panów Mirków na TikToku jest już multum, więc muszę być panem Mirkiem z YouTube'a i tam też będę wrzucał krótkie, a nie długie, więc to może być zachętą dla wielu osób, filmiki z testów i ze swoich wrażeń różnych rzeczy związanych z telefonami, smartfonami i może z czymś jeszcze. Nasz dzisiejszy bohater, HMD Fusion, ciekawy telefon, natomiast nieciekawa, od razu powiem, jest cena. Cena to jest 1319 zł, jeżeli dobrze pamiętam. I po 2 tygodniach używania tego telefonu muszę stwierdzić, że to jest cena po prostu dużo zawyżona. Ciekawy telefon, fajny telefon. Dawno nie miałem tak pomysłowego telefonu i naprawdę dawno testowanie sprzętu nie sprawiało mi tyle radości. Ale też z drugiej strony producent pokusił się o oszczędności w takich miejscach w tym telefonie, gdzie moim zdaniem oszczędności być nie powinno. Naprawdę można oszczędzać w wielu, wielu, wielu miejscach na telefonach, zwłaszcza jeżeli to ma być telefon z tej niższej, średniej, budżetowej półki, no ale nie na wyświetlaczu. Na miły Bóg, na wyświetlaczu nie. To jest coś, na co patrzymy się na początku, to jest coś, co sprawia nasze pierwsze wrażenie z telefonu. No, wyświetlacz jest przed oczami cały czas, tak? Nie mamy wielu rzeczy przed oczami, można przeoszczędzić na pamięci, na głośniku, zresztą tutaj też jest przeoszczędzone na głośniku, no ale na wyświetlaczu, na miły Bóg, nie. Dobrze, zanim przejdę do takiego zwykłego testu, to pokażę pudełko i powiem od razu, dlaczego ten telefon mi się podoba i dlaczego jest taki ciekawy. No bo tak, zobaczcie, tak wygląda telefon. W pudełku było etui, dlatego że telefon jest od razu ubrany w etui. Ja tutaj pokażę, co jest jeszcze w pudełku, bo w pudełku jeszcze mamy instrukcję obsługi. Zobaczcie, tutaj tak fajnie jest szpileczka, a tutaj jest kabelek z dwóch stron USB-C. Natomiast w tym momencie, nie pamiętam, chyba do 15 stycznia, oczywiście złośliwie mi się to nie będzie chciało złożyć, jasna pała, znaczy ten, rany boskie, zawsze tak jest z tymi rzeczami złośliwymi. Udało się, na spokojnie.
Nie ma się co denerwować, nie ma się gdzie spieszyć. Więc to jest pudełko, ale do 15 stycznia, jeżeli mnie pamięć nie myli, a może mnie mylić, musicie sobie sprawdzić, producent dorzuca też za darmo, później to będzie kosztowało coś, co jest, no, moim zdaniem nieodłączną ceną tego urządzenia, czyli to jest takie specjalne etui. No bo zobaczcie, to jest takie etui, ale jak rozbierzemy ten telefon z tego etui, to uwaga, uwaga, przyszykujcie się na szok, tył będzie wyglądał w ten sposób. Tył jest przygotowany do rozbiórki, dlatego że HMD jest jedną z tych firm, które już w tym momencie udostępniają nam możliwość samodzielnego naprawienia sobie telefonu, wymiany baterii, jeszcze kilku rzeczy. Wszystko znajdziecie na stronie producenta. No, Unia Europejska będzie zmuszała producentów, żeby udostępniali właśnie takie rzeczy i HMD tutaj jest do przodu. No i tak wygląda ten telefon. No to wiadomo, że trzeba go raczej nosić w tym etui, ale to etui jest bardzo ciekawe, bardzo fajne, bardzo mi się podoba, bardzo oryginalne, a w dodatku zwiększa funkcjonalność tego telefonu. Zobaczcie. Mamy takie oto etui z tym czymś dziwnym z tyłu, które sobie zakładamy na telefon. Jak założę, to później będzie ciężko ściągnąć, no ale niech tam. I ja ten telefon nosiłem cały czas w etui. Zobaczcie, zresztą tutaj są takie piny, którymi to etui łączy się z telefonem i to jest bardzo ważne, dlatego że wszystko musi być dobrze, dobrze założone, dlatego że to etui ma tutaj diodę doświetlającą. W związku z czym oprócz tego, że chroni nam ten telefon, że ono jest naprawdę solidne, więc jak ten telefon upuścimy, to nic się nie stanie. Tutaj od góry jest chronione, tutaj ta część jest grubsza od tej części dolnej, może tak proporcjonalnie, żeby zrównoważyć tą brodę. W każdym razie, jak sobie włączymy aparat, to zobaczcie, z tym etui pojawia nam się przez te piny tutaj, pojawia nam się takie coś. I to jest właśnie dioda doświetlająca. Jak sobie ją wciśniemy, to uwaga, to da, proszę bardzo, możemy sobie doświetlić coś, co jest z przodu. W dodatku tutaj możemy sobie zmienić kolory tej diody, ale też możemy sobie doświetlić selfie, dlatego że <laughs> to tak wygląda. No i zobaczmy tutaj, o, zmieniamy sobie kolorki. Takie, może być czerwone, może być zielone. No więc i selfiaka sobie doświetlimy i doświetlimy sobie coś, co jest z przodu, przy czym, to od razu pierwszy z kilku absurdów tego telefonu. No wiadomo, że taka dioda nie ma zbyt wielkiej mocy, w związku z czym nie doświetlimy nic z daleka. Idealne byłoby, żeby na przykład można było zrobić tutaj zdjęcia makro. Niestety ten telefon zdjęć makro nie robi, robi zdjęcia z bliskiej, ale takiej normalnej odległości. W każdym razie, tak czy owak, podoba mi się to.
To jest fajna sprawa, ciekawa. Na razie to jest jeden tylko taki dodatek. Nie wiadomo, co producent z tym zrobi w przyszłości. Oczywiście coś nam to przypomina. Przypomina mi to oczywiście Motorola z dawnych czasów, która też miała taki pomysł w jednym z modeli, żeby stworzyć telefon modularny i dorzucać moduły różne, nie wiem, lepszy aparat i tak dalej. No, jak to się skończyło, tak to się skończyło. Nie mam zielonego pojęcia, jak to się tutaj skończy, ale przynajmniej jest coś nowego, ciekawego, odświeżającego. Co więcej, to jest też fajne, jakby ktoś chciał sobie zrobić własne etui, a miał drukarkę 3D, to HMD udostępnia tak samo pliki CAD, na podstawie których można sobie zrobić jakieś tam, zaprojektować etui. No więc tutaj jest wszystko <laughs> naprawdę bardzo, bardzo fajnie. No i to było tyle tytułem przydługiego jak zwykle wstępu. Trochę o funkcjach już powiedziałem, to teraz przejedziemy się po całym telefonie. Zaczniemy sobie od budowy i od wykonania. Jak pozwolicie, to ja już zostawię ten telefon w tym etui. Ciężko się to ściąga. Poza tym, tak jak mówię, cały czas nosiłem ten telefon w etui i to mi się przynajmniej tutaj podoba. Jak zbudowany jest ten telefon? On jest zbudowany budżetowo średniopółkowo. Tył już widzieliście, czyli z takim łatwym dostępem, więc etui to albo tamto. Boki są z tworzywa, z przodu mamy bliżej niezidentyfikowane szkło ochronne. Nie ma żadnej folii, ale o tym za chwileczkę. Natomiast to, co jest, no to tak, patrzymy się tutaj, jest wejście mini jack na słuchawki i za to plus, dlatego że coraz rzadziej jest to rzecz spotykana nawet w telefonach budżetowych, USB-C. No i tutaj jest głośnik i uwaga, to jest głośnik 1. To też jest rzecz coraz rzadziej spotykana nawet w telefonach budżetowych, w sensie, że większość telefonów ma już dwa głośniki, jakie są, takie są, ale zawsze są dwa, a tutaj jest jeden. I jaki jest ten jeden? No ten jeden jest taki, jak można się domyślać.
Perfume, smile, got me feeling like curfew.
Przesuńmy.
Water, TikTok, you know this night ain't sweet, sweet. Love I got just a couple beats, please. I'm glued to you, honey.
To jest max. Łatwo to przesłonimy.
Sticking to you, I'm glued to you, honey. I'm glued to you.
Jest płasko, no i bez szału, więc nawet jak oglądamy coś, no to chyba lepiej słuchawki, tak? No po prostu lepiej słuchawki niż głośnik. Tutaj z boku mamy przycisk do włączania telefonu, który jest tak samo czytnikiem linii papilarnych i działa dobrze. Zobaczcie, w telefonach budżetowych, jakie nieraz testuję, czy tam niższopółkowych, te czytniki są wolniejsze. Tutaj jest szybki, a jeszcze fajnie to wszystko jest tak wyprofilowane, że łatwo tutaj trafić. Tutaj żadnych zastrzeżeń nie mam. Jakby ktoś chciał, to może też telefon, proszę bardzo, odblokować twarzą. Jak widzicie, Też szybciutko, bezbłędnie, więc tutaj wszystko jest ok. No to tutaj jest ta ochrona na przycisk do regulacji głośności. Działa dobrze. Tutaj nie mamy nic, tutaj nie mamy nic. Telefon waży 202 gramy, czyli jest taki solidny. No a budowa, no tak jak widzicie, jest ciekawa. No to jedziemy z przodem i tutaj, tak jak już mówiłem, będzie moje największe zastrzeżenie do tego urządzenia. Wyświetlacz. Wyświetlacz ma przekątną 6,56 cala, to jest IPS LCD, ok, niech będzie, ale o rozdzielczości HD. Nie Full HD, tylko HD, odświeżanie 90 Hz, jasność typowa 480 nitów, 600 w szczycie, czyli czytaj w zimie, jesienią jeszcze jakoś ujdzie, latem, wiosną, w słońcu ciężko będzie coś tutaj zauważyć. Zresztą ja sam chodząc teraz po mieście, robiąc zdjęcia, a trafiłem na kilka dni, kiedy było słońce, nie widziałem tego za dobrze. Poza tym, no jednak ta rozdzielczość HD, a nie Full HD, no to jest coś, czym się stykamy, coś, co jest dla nas najważniejsze, tak? Włączamy telefon, widzimy piękny wyświetlacz, nawet firmy chińskie, które robią budżetowe urządzenia, już wiedzą, że można przeoszczędzić na wszystkim, ale nie na wyświetlaczu. Wyświetlacz musi być ładny, bo to jest właśnie to pierwsze wrażenie. Tak samo jak w stosunkach damsko-męskich, zawsze ten wygląd jest pierwszym wrażeniem. Co będzie później, to się zobaczy, ale jak nie ma tego pierwszego wrażenia, no to bardzo często do tego później już nie dochodzi, tak? No więc tutaj tak samo ten wyświetlacz powinien być przynajmniej Full HD. O AMOLEDzie nie mówię, zwłaszcza że za te pieniądze naprawdę dostajemy mnóstwo urządzeń, które mają wyświetlacze Full HD AMOLEDy. No i to jest problem moim zdaniem tego telefonu. Te ramki też nie są symetryczne, tutaj broda jest duża, tak jak już mówiłem, dziurka do selfie jest standardowa. W ustawieniach nie mamy zbyt wiele rzeczy, które mogłyby uratować ten telefon. Poziom jasności automatyczny działa, mógłby działać troszeczkę szybciej. Tutaj jest balans bieli, który możemy sobie dostosować. Wygaszacz ekranu to wiadomo, podświetlenie nocne i tutaj mamy częstotliwość odświeżania albo adaptacyjne, gdzie maks jest 90 albo standard do 60, więc wiadomo, że mam do 90. No i tak wygląda ten wyświetlacz. Oczywiście nie ma Always on Display, niestety nie ma też diody powiadomień, no więc po prostu wyświetlacz jest najsłabszym punktem tego urządzenia. Jedziemy dalej, czyli jedziemy z działaniem i oprogramowaniem. Można by się krzywić, ale jak używałem tego telefonu przez te prawie 2 tygodnie, to do działania naprawdę nie będę miał żadnych zastrzeżeń, nawet do tej ceny 1300 zł, bo to działa bardzo fajnie. Mamy tutaj Snapdragona 4 Gen 2 z Adreno 613, 8 GB RAMu, które wirtualnie możemy powiększyć o kolejne 8 GB, 256 pamięci wbudowanej. Śmiga to naprawdę całkiem przyjemnie. Śmiga, no może śmiga to za dużo powiedziane, ale działa to całkiem przyjemnie. 446 tysięcy punktów w Antutu Benchmark. Strony odpalają się w przyzwoitym tempie. Już sobie tutaj coś pozamykamy.
Pootwieramy, zobaczycie, jak to wszystko wygląda. Wczytajmy sobie cokolwiek. Niech będzie tu. No to widzicie. Są białe połacie. No, okej, za ten 1300 dopiero po chwili wszystko się wczytuje. Za ten 1300 na pewno dostaniemy telefony działające lepiej, ale też tak jak mówię, w codziennym używaniu nie narzekam. Zakładki w pamięci są, siedzą, trzymają się, telefon ich raczej nie wyrzuca. No, naprawdę do takiego działania tutaj się w ogóle nie czepiam. O, TikTok.
Ten odkurzacz sprawdzaliśmy.
O, cześć Dawid. Wyłazimy, to przez ciebie jestem na TikToku. Wyłazimy z tego TikToka, więc tutaj do działania zastrzeżeń nie mam. Do jakości rozmów telefonicznych też nie mam żadnych zastrzeżeń. Do NFC też nie mam żadnych zastrzeżeń, bo działa, czyli aplikacje bankowe bez żadnego problemu. I do GPS-u też nie mam żadnych zastrzeżeń. Co więcej, mój telefon różnie działa z tym GPS-em w sensie Android Auto, a tutaj podłączyłem i stabilnie działa, w sensie czasami w tych chińskich telefonach jest tak, że przez chwilę pojadę, a po kilometrze mi się nagle rozłączy, tutaj się nic nie rozłączało, a troszeczkę pojeździłem po mieście, postałem w korkach, bo niestety Warszawa teraz jest zakorkowana. Wszystko bardzo ładnie działało. Także pod tym względem tutaj nie będę miał żadnych zastrzeżeń. Teraz oprogramowanie. Znowu będę narzekał, chociaż nie będę narzekał. Nie będę narzekał, bo mamy w zasadzie czystego Androida, bez żadnych śmieci, chociaż są jakieś tam tutaj Kindred, Fitbit od razu, no to okej, no ale powiedzmy, że nie ma tutaj specjalnie zaśmieconego systemu. Zresztą jakby co, to tutaj jest o takie od razu zrobione apps. No i tutaj mamy te wszystkie śmieci, których ewentualnie nie chcemy, które możemy sobie odinstalować. Ale będę narzekał, bo mamy, jeżeli mnie pamięć nie myli, tylko 2 lata wsparcia, tak? Dwie duże aktualizacje telefonu, mamy 14, to będzie 15 i 16, co jak gdyby nie składa mi się do kupy. W sensie mamy telefon, gdzie producent chce, żebyśmy go sami naprawiali i żeby, rozumiem, tak, skoro sami naprawiamy, to żeby on działał nam przez lata, a z drugiej strony tylko 2 lata aktualizacji systemu, no to to jest krótko. To tutaj to jest krótko i wydaje mi się, że abstrahując od wszystkiego, tutaj HMD powinno zmienić swoją politykę, co jest możliwe, tak, bo nawet czasami producenci w trakcie jak gdyby <laughs> życia telefonu wydłużają aktualizację. Ostatnio na przykład się okazało, że mój Pixel 7 zamiast 3 będzie miał jednak 5, chociaż przez długi, długi czas Google się zarzekał, że nie tylko 3 aktualizacje, ale jednak Pixel 7 dostanie 5 aktualizacji, więc to można. Mam nadzieję, że HMD też pójdzie po rozum do głowy i wydłuży wsparcie tego urządzenia. Jedziemy dalej, czyli zdjęcia, filmy. Tutaj z tyłu mamy 108 megapikseli z autofokusem, ale bez optycznej stabilizacji obrazu, obiektyw główny. I to drugie to jest nic, czyli to jest sensor głębi. Z przodu mamy 50 megapikseli, no więc nie mamy szerokiego kąta, oczywiście nie mamy tele. Znowu w cenie 1300 zł mnóstwo telefonów ma tutaj większą, lepszą optykę. Jak te zdjęcia oglądałem na wyświetlaczu, to byłem tak średnio nimi zachwycony. Jak przerzuciłem sobie je na komputer i zacząłem je oglądać, to naprawdę stwierdziłem, że mi się podobają. Czyli to też jak gdyby pokazuje, że ten wyświetlacz po prostu niespecjalnie nadaje się do tego, żeby na nim coś oglądać. A te zdjęcia są naprawdę fajne. Jak trafimy na ładną pogodę, a trafiłem na ładną pogodę, miałem słońce, to te zdjęcia są naturalne, szczegółowe. Ciężko jest im coś zarzucić. Tutaj w aplikacji, bo aplikacji nie pokazałem, producent, no to tak, mamy tryb nocny, zaraz pokażę, mocno rozjaśnia, tak, mocno rozjaśnia, tryb portretowy jest ok, tu jest zdjęcie, tu jest wideo, które nagramy niestety tylko w Full HD, ale za to mamy coś, co mieliśmy dawniej w tych Nokiach, tam redukcję szumu i dźwięk jest zbierany bardzo fajnie. A tutaj mamy podwójny obraz, zdjęcie dynamiczne, panoramę, zwolnione tempo i tryb profesjonalny. No i tutaj właśnie, o tutaj to jest to, co pokazywałem, jak zdejmiemy sobie to opakowanie, to też znika tutaj ta lampa dodatkowa doświetlająca, więc to stąd, tak jak mówiłem, te piny, przez te piny pewnie telefon rozpoznaje to i pojawia się ta funkcja. Wracając do zdjęć, chodźcie, no tutaj zdjęcia, jesteście tutaj, o, no to te zdjęcia są w porządku, wiele do zarzucenia im nie mam, szczegółów jest sporo, więc naprawdę główny obiektyw robi fajne zdjęcia, chociaż o, no to jak już się tutaj coś ruszy, kot na przykład, no to widzicie, tryb portretowy, to niby tył ładny, ale kot lizał łapę, no to nie, ale tutaj w trybie zwykłym siedział ładnie, jest ok. O, tu w trybie portretowym się już nie ruszał, no to też jest ok. Ta szczegółowość mogła być ciutkę lepsza, no mogła być ciutkę lepsza za 1300. Można znaleźć coś lepszego, no ale tutaj zobaczcie, na świeżym powietrzu ładnie, dużo szczegółów, bez jakichś zniekształceń. W nocy, no to zależy, tak? Tutaj jest w ten sposób, to jest zwykłe, to jest w trybie nocnym, też tych szczegółów jest dosyć dużo. Jak jest ciemno, tak naprawdę jak jest ciemno, no to wtedy zobaczcie tutaj to trzykrotne przybliżenie, tryb nocny, bo tam też to działa, tu jest tryb nocny, tu jest bez trybu nocnego, no to tutaj widać, że naprawdę rozjaśnia, wyostrza. O, No, powiedzmy, że nie najgorzej. Selfie, no to z tą diodą doświetlającą. Przepraszam, może nie będę pokazywał swojej twarzy. No jest jak jest, ale też nie jest złe, 50 megapikseli. No to tam naprawdę jest tych szczegółów dużo. Tutaj w trybie portretowym znowu też całkiem ładnie. Chociaż tutaj nie wiem, czy to są zakropki. No, to ja już nie gadam. Aha, natomiast filmy. No filmy są tylko w rozdzielczości Full HD. No to głos to, nie wiem, czy rekompensuje, głos jest zbierany dobrze, ale ta rozdzielczość jest niska, już nie gadam, oglądajcie zdjęcia, oglądajcie filmy. 1, 2, 3, witam. To jest nagranie, no właśnie, to jest nagranie Full HD, dlatego że ten telefon nie nagrywa 4K. Full HD można nagrać 30 i 60 klatek na sekundę. Obiektyw jest jeden, ewentualnie można doświetlić nagranie tą przednią lampą, tylną w zasadzie, tylną lampą. Zaraz podejdziemy sobie do choinki, zobaczymy, jak to wygląda. Jestem ciekawy, czy można to zrobić w trakcie nagrywania, czy nie. A choinka świadczy o tym, że święta już niedługo. Ostrość jest ok. No to wciskamy sobie tą lampę. I co? Świeci się. Czy widać jakąś różnicę? Nie wiem. Teraz ją wyłączę. I włączę znowu. Teraz jest włączona. Można sobie ustawić jej jasność. Kolor w tym momencie jest na białe. Dzień dobry, a to jest nagranie kamerką do selfie, czyli przednią, tak samo Full HD.
Wiele do powiedzenia nie mam. Możemy się też doświetlić, tak, dlatego że możemy sobie tą lampę, przepraszam bardzo, teraz tak krzywo się patrzę, ale o, przekrzywiłem ją sobie. Teraz tutaj na wyświetlaczu nacisnę światełko i w tym momencie doświetlam się tą lampą. Czy to ma jakiś sens? Nie wiem w przypadku osób, może w przypadku filmowania jakichś małych rzeczy z bliska. Tak, kłaniam się nisko i znikam.
Co nam jeszcze zostało? Bateria. 5000 mAh, czyli standard w dzisiejszych czasach. Ładowanie 33W, jakieś 50-55 minut do pełna, rozładowanie półtora dnia. O, powiem w ten sposób. Myślałem, że dociągnie do 2 dni ten telefon, ale jednak nie. Także troszeczkę moje oczekiwania były większe, jak na tak mało wymagający procesor i mało wymagający wyświetlacz. No ale nie wiem, półtora dnia i więcej nie chciał. No po prostu standard w dzisiejszych czasach. Czyli co ja sobie sądzę o tym urządzeniu? Producent miał pomysł, ma pomysł i to jest coś. Naprawdę w dzisiejszych czasach telefon z pomysłem to jest coś i to mi się bardzo podoba. Natomiast zepsuł wszystko, już nawet nie ceną, ale tym wyświetlaczem. Błagam, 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 HMD wyświetlacz jest dla ludzi najważniejszy. No tak jak mówię, no to jest pierwsze wrażenie, tak? Więc nie dawajcie już więcej IPS-ów HD, tylko dajcie jakiegoś standardowego, średniego AMOLEDa, Full HD i wszystko będzie dobrze i wtedy już nawet tą cenę będzie można przełknąć, poczekać troszeczkę, ona pewnie z czasem spadnie, bo w sumie to jest naprawdę fajne, ciekawe urządzenie z pomysłem. O, i to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie i co? I do następnego smartfona. Na razie, hej, cześć!